Tutaj do was na moim kanale. A dzisiaj chciałbym po prostu zapowiedzieć nową serię, czyli pogadanka z Cezarem. Tylko jak to by miało wyglądać? Mniej więcej tak, że dajecie mi jakiś temat, taki troszkę większy do pogadania po prostu. I ja na ten temat się tam wypowiadam, wy oczywiście potem w komentarzach mnie wyjaśniacie. Przecież nie może być jakoś tak prosto. Najwyżej potem w następnym odcinku jeszcze na ten temat się znowu wypowiadam, zamykamy i lecimy z kolejnym tematem. Tylko też o co chodzi? Po prostu to też nie mają być jakieś Q and A, czyli typu, nie wiem, jak poznać Hogatego, jak się dostać do ekipy, skąd pomysł na nick i tak dalej. To nie ma być właśnie coś tego typu, tylko właśnie takie grubsze tematy, nie wiem, typu co sądzisz o rozwoju y, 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 G T A pięć albo PlayStation pięć, nie wiem, jak myślisz, kiedy będzie G T A sześć, jak to będzie wyglądać, takie jakieś po prostu, wiecie, grubsze tematy, nie wiem, związane właśnie z gameplayem, grą i tak dalej. No. Więc ja liczę na was. Do następnego. Cześć!